Cześć, siemanko, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Kilka dni temu zapytałam się was na mojej społeczności, czy chcielibyście, żebym odniosła się do tematu Stuu i tego, co się dzieje w internecie na temat tego wszystkiego, i w większości zaznaczyliście odpowiedzi na tak. Więc dzisiaj się do tego odniosę i powiem swoje zdanie na ten temat. Od razu mówię, żeby niektórych youtuberów tutaj nie łączyć ze Stuu, z tą całą aferą, bo niektórym się jakby oberwało za mocno. Zacznijmy od tego, że Stuu jest znany przede wszystkim z Minecrafta. W filmie Wardęgi i Konopskiego są poruszone i pokazane zdjęcia, że Stuu pisał do małoletnich osób na Messengerze i chyba też na innych mediach, nie wiem. Wiem tylko, że coś pisał na Messengerze do y, osób małoletnich y, i tak samo robił Marcin Dubiel i podobno we dwójkę namawiali na spotkania małoletnich z nimi. Wszystko macie w materiale Konopskiego i Wardęgi. Podobno miało jeszcze tam dochodzić do rzekomego upijania dziewczyn. Znaczy małoletnich, tak. Jakby wiem, że to było dawno, ale dla mnie to jest dziwne, że takie osoby mające trzynaście czternaście lat nie myślą logicznie i zamiast na przykład nie zablokować takich osób, co tak wypisują, albo nie zauważyć tego w głowie, że coś halo nie gra, coś, coś nie świta, coś tu jest nie halo. Zamiast tego właśnie zablokować czy coś, to wdają się w takie dyskusje, rozmowy. Jakby fakt, wtedy były inne czasy, ale hello. To, że wtedy były inne czasy, nie usprawiedliwia tego, że mogli bardziej pomyśleć i zablokować wtedy od razu. Wtedy by nie było afer. Chociaż w sumie to jedna z dziewczyn, z tego co słyszałam w tej aferze, sama była na tym spiku całym, nie wiem co to jest w ogóle, ale podobno była razem z nimi na tym TeamSpeaku i podobno z nimi rozmawiała. Nie to, że coś, nie to, że jestem jakimś znawcą czy coś, ale ja bym na ich miejscu po prostu zablokowała tych youtuberów i przede wszystkim bym zakończyła wszystkie znajomości, gdybym była na ich miejscu. Ogólnie to w tą sytuację też jest zamieszany podobno Vertez, w sensie nie w tym samym worku co Stuu, ale to jest jakby oddzielny temat z tym Vertezem i z Boxdelem i chyba też z Palaside'em.
Ale jakby dla mnie to jest... Ja po prostu jestem w szoku, że yy, Verteza kiedyś się oglądało. Oglądało się jego filmy, jak nagrywał z Magic osiemdziesiąt dziewięć i Wojtusialkę. Nagrywali razem Escape'y, przechodzili różne mapy Escape. Albo parkour na przykład. Chyba też Adventure przechodzili. A tu takie brudy wyłażą na ich wszystkich. Też na Stu jestem ogólnie w szoku, że takie brudy wyszły na niego. On nagrywał kiedyś Minecrafta, taki fajny się wydawał, taki się wydawał, taki, z którym można się fajnie zaprzyjaźnić. A tu podobno takie brudki wyszły. Jak to okaże się prawdą wszystko i trafi do więzienia, chociaż w sumie to trafił chyba, bo z tego co widziałam na Twitterze, to podobno został zatrzymany przez jakiegoś chłopa, który śledzi tą sytuację w Anglii, który był i go podobno, podobno wziął, yy, przekazał policji. Podobno tam nie było wcale, nie, do, nie doszło tam do przemocy, ale niektórzy są podzieleni w tym zdaniu, bo nie ma tam całego filmu. Konopski niby dał screena, na którym rzekomo miało być mm, to cały ten materiał, ale tam Zebo się doszukał, że to jest nie cały materiał i tam może się kryć, kryć więcej w tym materiale. I dlaczego Konopski i Wardęga nie pokazali cały, całego filmu? To mnie ciekawi. Jestem też ciekawa, o co chodzi z tą całą grą. Bo taki Dawid Ozdoba dawał na swój kanał takie filmy, na których są na miniaturkach niektórzy z youtuberów. O, jak sobie wejdziemy tutaj na jego kanał, yy, ma on w ogóle dwanaście, yy, Boże, sto, sto cztery yy, tysiące subskrypcji. I jak wejdziemy tutaj w wideo, to jak widzicie, mm, w ogóle co ciekawe, to tutaj ta miniaturka jest ciekawa. Mamy tutaj jakby, to był taki jakby Squid Game, ale nie wiem, czy to jest coś powiązane z tym tematem, czy nie. Ale jak widać, tutaj jest Konopski i faktycznie Konopski prowadzi po, między innymi z Wardęgą tutaj, co jest na, yy, na miniaturce tą sprawę i jak widzicie, tutaj jest Natsu. Jestem ciekawa, bo tutaj jest Natsu i jak widzicie Julia Żugaj, nie? Yy, I tutaj jak widzicie jest właśnie Natsu i Julia Żugaj na miniaturce. Jestem ciekawa, czy Julia Żugaj też coś wie na ten temat i milczy, czy tak po prostu to ustawił tak ich razem. No, jestem ciekawa ogólnie. Ten to nie wiem kto to, ale wydaje mi się, że... Nie, no nie wiem w sumie kto to, możecie spekulować.
Ym, kto tutaj jeszcze jest? D J Palasite. Yy, ma on w ogóle fajną serię z Randonautyki, która mi się bardzo podobała w oglądaniu. Tutaj w ogóle nie wiem, czy to jest z czymś powiązane, ale chyba to jest powiązane z tym. No ogólnie musicie sobie obczaić tutaj całe, całe jego filmy. W ogóle to o co chodzi tutaj, że on ma yy, cztery filmy pod rząd z tymi samymi miniaturkami z D J-em Palaside'em wytyfy. I że to niby jest taka gra, w którą są wciągnięci, say what?
Say what?
Jakby okej, dobra, jest, jest jaka-, jakaś gra, ale o co chodzi w niby w tej grze, przepraszam. Że youtuberzy, którzy są w to zamieszani, muszą oświadczenia swoje pokazać, wypowiedzieć się na ten temat, że a coś tam wiedziałam albo nie wiedziałam, milczałam, czy coś w tym stylu. Czy na czym to polega w końcu, bo ja nie wiem, o co chodzi w tej grze, wytłumacz mi ktoś w komentarzach. Ogólnie to po tej całej aferze wczoraj chyba, yy, bo tam Konopski w tym filmie się doszukał, że Team X dawał miniaturki yy, takie, w których, yy, na których było jakby pokazane za dużo. I po tej całej aferze Team X zmienił w ogóle nazwę na jakieś Das Show, nie wiem, co to w ogóle jest. I usunął wszystkie filmy, zostały tylko teledyski. Jakby dla mnie to jest trochę niepotrzebne, bo znając cały internet,
To wszyscy, ale to wszyscy mają pobrane te wszystkie ich filmy na, na nie wiem, dyski jakieś, na pendrive'y jakieś, na komputery i mają to wszystko zapisane, te wszystkie raporty, co oni tam nagrywali, co robili, mają w głowach.
także no ciekawie. Też Natsu ostatnio wydała oświadczenie i pokazała tam dane ze swojego kanału, ile osób ją ogląda. I tam coś było, że trzynaście, siedemnaście, ileś tam, najwięcej było coś tam, że osiemnaście. I teraz niech ten pierwszy rzuci kamieniem, który kiedyś w dzieciństwie nie robił fejkowych kont, na którym, na których nie dawał fałszywego roku urodzenia, żeby wyszło, że macie z dwadzieścia trzydzieści lat. Zamiast powiedzmy dziesięciu, jedenastu. Kiedyś to się tak robiło, moi drodzy, kiedyś to były inne czasy. Też D J Palasite robił y, oświadczenie, w których, w którym płakał. I to na Instagramie, na storce. Między innymi tam było coś, że boi się wychodzić z domu, że ludzie tak go krytykują. Jakby to jest normalne. Internet będzie zawsze wy-, wlewał swój jad, swoje opinie na temat yy, tego, kto zrobił źle. Nawet do tego doszło już, że ludzie mylą yy, tego Disowskiego, który jest zamieszany z Dis...
Dis, y, no, tym drugim takim, który ma taką podobną nazwę. To jestem w szoku, że ludzie się doszukali tych filmów ze Snapa, ze serii ze Snapa, z D J-a Palaside'a, bo y, chłop wtedy robił spoko robotę z tym. Jestem też ciekawa, czy te zdjęcia, co mu wysyłali, nie pobrali na przykład z internetu, nie? Bo mogli zrobić tak, że pobrali to sobie z neta, wysłali mu i dlatego tak ten y, wysłał takiego snapa z tym, żeby klepał. Nie no, ja na jego miejscu bym jeszcze napisała, y, brałabym, na winko bym zamówi-, y, zaprosiła. <laughs>
Nie no, ja bym taką albo takiego na winko zaprosiła, bym piz- na pizzę postawiła, na frytaski.
Ogólnie to też Wardęga i Konopski dali razem wspólną fotę y, na Instagrama, że y, są w domu X, w domu Teamu X. I podobno z opinii internautów wynika z, na to, że podobno szukali y, tam jakichś dowodów, ciul wie czego tam szukali. Kto?
Wie, może odegrają tam jakieś scenki, które później wstawią gdzieś. No, nie wiem, zobaczymy.
Szczerze, w tej, w tej całej dramie to wystarczy jeż-, tylko jeszcze y, kupić sobie popcorn, kolę, usiąść i to wszystko oglądać. Jestem ciekawa, jak ta cała Pandora się dalej potoczy i kto jeszcze będzie w to zamieszany przede wszyst-, przede wszystkim. Mam nadzieję, że oszanują chociaż yy, tego L J-a Minecraft i Enziego. Bo jakby nie patrzeć, L J Minecraft jakby się znało z Vertezem. Nagrywali tam serię z Hide and Seeka, z Detrana i chyba z T N T Run. A, i chyba jeszcze nagrywali serię Minecraft z Master Builders, Speed Builders. Do tego jeszcze chyba Wojtusialkę z Magic osiem dziewięć, nie wiem czy kojarzycie czy nie. Ale oni też nagrywali z Vertezem. I chyba się znali trochę? Znaczy, nie ukrywajmy tego, Minecraft na tamte czasy był bardzo popularny, było dużo twórców z Minecrafta. Ja bardzo lubię do tego czasu, do, te, do tej pory, lubię bardzo oglądać y, kanały typu L J Minecraft, Enzy, Wojtusialkę, y, Magic osiem dziewięć i chyba to tyle z kanałów Minecraftowych. Swego czasu wiadomo, były te jeszcze też Stu, ale po tej całej dramie tak Jeszcze oni mają na kanale chyba Stu, no na kanale Stu jest taki film, gdzie opiekują się dziećmi i ten jak Boże włożył dziecko do bagażnika, Boże. Albo dzieckiem rzuca przy McDonaldzie. Ja bym takiemu dała minus dziesięć za nieopiekowanie się dzieckiem, tylko wyżywanie się na dziecku. Albo na kanale Lexi, jak Lexi wzięła i mm, z, razem ze Stu. Mm, nie, Boże. Lexi była y, tą, zamieniła się w Fagatę i udawała dziewczynę Stu <laughs> przez dwadzieścia cztery godziny. I na końcu, pod koniec jest taki fajny moment, na Twittera to dawałam. Jest tam taki fajny moment, w którym y, ten, y, obie weszły, ta Lexi i Fagata weszły obie do pokoju, a Stu tak po prostu wychodzi, zdejmuje sobie to, jeszcze cenzurę dali. Boże. Kisna. Ogólnie to Zebo chyba dzisiaj dawał taki film, w którym mu wypowiadał się na temat właśnie tego filmu, co wstawił zdjęcie Wardęga i tam zasłonięta twarz była, że to podobno Stu. Cały filmik oczywiście możecie sobie obejrzeć na kanale Zebo, ale ja jestem tego samego zdania co Zebo. Nie to, że coś, ale Zebo w, odnośnie tego filmu yy, on mówi prawdę. Znaczy wypowiada się sensownie na to, bo jakby skąd my mamy mieć y, pewność, jak tam było naprawdę, jak nie mamy całego nagrania. My możemy sobie jedynie spekulować, jak było i co i jak było. A tak naprawdę Wardęga i Konop mają całe, y, cały film z tego zajścia i nie pokazali całego. Też zapowiadali na chyba Twitterze i na Instagramie, że ma być Pandora Gate, jeżeli to dobrze mówię, yy, tylko tym razem druga odsłona. I ten Konop, który trzyma książkę, jak wiecie jaka to jest książka, to mi dajcie znać. Chętnie bym kupiła. Ogólnie to też ciekawa historia z tymi miniaturkami u tego Dawida Ozdoby, bo te miniaturki to są... W sensie, no wiadomo, że to są youtuberzy na tych miniaturkach, ale to takie dziwna, dziwna ta gra, nie rozumiem jej. Jak chcecie, to mogę zrobić w któryś dzień live'a, na którym obejrzymy wspólnie filmy Wardęgi i Konopa na ten temat i wspólnie będziemy swoje zdanie na ten temat mówić. Wy będziecie pisać, ja będę się o tym wypowiadać.
Także jeżeli chcielibyście taki odcinek, no to piszcie. Ogólnie to, co było jeszcze najlepsze, to o tej całej dramie huczeli też podobno na Polsacie. Wstawię wam tutaj taki krótki fragment z tego.
Są kolejni youtuberzy zamieszani w aferę pedofilską, twierdzi znany w internecie Konopski, ujawnia ich nazwiska. Opisał także kolejne wątki skandalicznego zachowania osób zdemaskowanych kilka dni wcześniej w materiale Sylwestra Wardęgi. Influencerzy mieli wabić dziewczyny poniżej piętnastego roku życia. Śledztwo w sprawie seksualnego wykorzystania nieletnich trwa. Michał Kwiatkowski.
Dobry wieczór, Polsko. W ponadgodzinnym materiale autora podpisanego jako Konopski padły kolejne ciężkie zarzuty pod adresem sześciu polskich youtuberów o milionowych zasięgach. Jeden z nich, wskazany już w ubiegłym tygodniu przez innego sygnalistę, Sylwestra Wardęgę, miał rzekomo uwieść trzynastolatkę i wysyłać swoje nagie zdjęcia. Pięciu kolejnych również miało składać nieletnim fankom skandaliczne propozycje. Od wczoraj nagranie Konopskiego wyświetlono na YouTubie ponad osiem milionów razy. Część z wymienionych w donosach youtuberów stanowczo zaprzecza zarzutom. Do wybuchu afery wartość reklamowa jednej z opisanych gwiazd internetu przekraczała pięć milionów złotych. Zawierała kontrakty z największymi światowymi markami. To statystyczni odbiorcy, a więc i potencjalne ofiary.
Jestem Ania.
Mamy do czynienia z zagrożeniem, którego dotąd nie dostrzegano. Internetowych drapieżników kreślono grubą kreską.
Tu Wojtek. Też mam dwanaście lat.
A youtuberzy nie wzbudzali podejrzeń. Kochały ich miliony, co usypiało czujność.
Także to by było na tyle z tej wypowiedzi mojej, z tego zdania mojego na ten temat. Uważam, że to jest poryte to, co się teraz dzieje, ale dobra, jak wyszło, to wyszło. Niech będzie, już trudno się mówi. Wyszło, co wyszło, czasu nie, cofn- nie cofniemy.
Ci, co wiedzą, nie powiedzą, gówno powiedzą.
Ona miała dziesięć lat, teraz oglądam świat za krat. Chciałem dobrać się do Maj i wmawiam, że to za.
Bo się boją. A ci, co nie wiedzą, to nie wiedzą i tyle. Także mówię, jeżeli chcecie takiego live'a, na którym bym się wypowiedziała y, konkretnie na te tematy, to dawajcie znać. A tymczasem ja lecę na Inazuma Eleven Go, więc do zobaczenia. Siemanko, witam się z wami wieczorem w drugi dzień. Dzisiaj tak chyba tylko pogadankowo. Myślę, że dołączę to do poprzedniego y, materiału, który robiłam wczoraj. Otóż odnoszę takie wrażenie, że wydaje mi się, że tą całą Pandorą żyje cały internet, cały świat. Ciekawa jestem, jak to wpłynie na wybory. Ogólnie to jaka akcja dzisiaj wyszła. Podobno wydali list gończy za ten, za Stu. Czajcie to, list gończy wyda- wydali. Za nim. Nikt się tego nie spodziewał. Hashtag wszyscy byli w szoku. Gwiazdka, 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 gwiazdka.
Oglądałam też sobie film Zebo. Analizował on tamtą y, sytuację, w sensie ten film cały, który nagrywał Marcin Dubiel. I co tam było ciekawe, on tam y, analizował screena z relacji, y, relacji ze story in, z Instagrama Wardęgi i Marcina Dubiela. I z tego, co tam wychodzi, to najwidoczniej i Wardęga, i Marcin Dubiel mają na siebie mocniejsze dowody. Jestem ciekawa, jak to będzie. No to co, moi drodzy, kupujemy popcorn, Coca-Colę i zabieramy się do oglądania tej całej dramy. <laughs> Nie no, tak szczerze, ja podchodzę do tego trochę sceptycznie. W sensie nie to, że kogoś bronię czy nie, ale dla mnie to jest cała sytuacja poryta. Nie wiem, czy już to mówiłam w poprzedniej części, ale jak wiecie albo i nie wiecie, to razem ze, ze Stu nagrywał też Jaś Dąbrowski. Taka ciekawostka mała. Dokładniej to nagrywali razem serię Bed Wars. Znaczy nie serię, bo tam chyba było kilka odcinków, ale nagrywali razem Bed Wars. Bed Wars. Możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście taką serię, w której, w sensie no jakby nie serię, ale takie filmy, w których bym opowiadała takie newsy, takie no filmy, jakie y, ma powiedzmy Konopski albo Zebo, coś takiego. Krótko mówiąc, coś się dzieje, ja wtedy robię, nagrywam newsy takie, że coś się tam stało i tak dalej. Teraz mi to wpadło do głowy. Ogólnie to tak, jestem na bieżąco z tą serią Pandory. Znaczy, tak mi się wydaje, że jestem na bieżąco, bo oglądam wszystkie newsy i tak dalej, nawet Twittera cały czas. I dla mnie to zawsze będzie tak, że wszyscy coś wiedzą, ale gówno powiedzą, gówno wiedzą. Dla mnie to zawsze będzie tak i tak pozostanie. Niektórzy tu nawet twierdzą, że to wszystko przez tego Minecrafta. Ale przepraszam, Minecraft to jest tylko i wyłącznie gra, więc to, że ludzie się wiązali razem z Minecrafta, razem tworzyli content, to nie znaczy, że Minecraft od razu musi być wszystkiemu winny. Też mi się wydaje, że Stu trochę jakby, no, psycha mu siadła. I też wydaje mi się, że zrobił się taki, przynajmniej w moim odczuciu, taki, takim zepsutym trochę człowiekiem. Jakby nie to, że oceniam go po okładce, bo nie wiem, jaki był w realu czy coś. Ale tak mi się wydaje, jak intuicja mi tak mówi, nie? To wszystko zawsze będzie i pozostanie poryte.
Tak samo też y, jak ta sytuacja z D J-em Palaside'em. Krążą takie słuchy, że podobno praktykantka u niego była na praktykach. Miał jej wypisać, y, jak to się nazywa? Mm, to po praktykach, co jest zawsze. Ale w pewnym momencie wziął i jednak zrezygnował i postanowił wypisać jej naganą. Ona mówiła to chyba na TikToku, ta dziewczyna, że rozmawiała tam ze szkołą, że prosił tam o jakieś rzeczy że, ze szkoły i nie chciał dosłownie jej tego zmienić. Poryte. Czy świat wróci kiedyś do tego świata, który był kiedyś? Albo YouTube, żeby wrócił do starych czasów, do starych korzeni. Pisałam już to na Twitterze w tweetach, ale nie wiem co jest, ale mam ochotę zrobić własny team, własną ekipę. Mam nadzieję, że to mi kiedyś wyjdzie. Mam już jeden fajny projekt do zrealizowania, ale kiedy go zrealizuję, nie wiem. Kiedyś powinno się udać, żeby to zrealizować, ale na ten moment, na ten moment nie powiem co, jak, kiedy, bo sama tego nie wiem. Jeśli wam się podobają takie filmy pogadankowe, filmy, w których coś opowiadam, to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na dole z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków na moim kanale. Także myślę, że to by było chyba na tyle w tym całym odcinku. Pa, pa.
Pan policjant porządku pilnuje.